Wyobraźmy sobie, że ścieki można oczyszczać technologią, która nie tylko usuwa szkodliwe substancje, ale też wspiera naturę. Z V T A Trioxsan® tak się właśnie dzieje.
Trioxsan® jest koagulantem, który strąca znajdujący się w ściekach fosfor. Stosujemy Trioxsan® od około dwóch miesięcy i w ciągu tych dwóch miesięcy zdążyłem zauważyć, że zużycie energii spadło, a osad stał się gęstszy.
Energia, a tym samym znacząco niższe koszty funkcjonowania oczyszczalni, to w wieloletniej perspektywie istotne odciążenie dla gmin.
Pracownicy firmy V T A są bardzo się angażują. Starają się razem z nami znajdować i wdrażać coraz bardziej energooszczędne technologie. Mają naprawdę rewelacyjne pomysły, a my staramy się je realizować. Mniej więcej dwa lata temu zbudowaliśmy instalację fotowoltaiczną o mocy stu kilowatów. Wspólnie z firmą V T A staramy się wciąż podnosić naszą efektywność.
Trzeba być elastycznym i otwartym na nowe pomysły i innowacje, a V T A pozwala za nimi nadążać.
Pozostawanie w tym samym miejscu, bo przez ostatnich dwadzieścia lat wszystko świetnie działało, jest dzisiaj błędem. To moja opinia. Trzeba być elastycznym i ciągle szukać miejsc, gdzie da się coś poprawić, zaoszczędzić i osiągnąć lepsze efekty dla natury i środowiska. Uważam, że z nowym koagulantem jestem na dobrej drodze.
Oczyszczalnia ścieków w Prachm także zaczęła stosować V T A Trioxsan®.
Przy oczyszczalni wielkości pięciu tysięcy R L M oszczędności kształtują się na poziomie dwudziestu procent. U nas to około dwanaście tysięcy pięćset euro rocznie.
Podsumowując, można powiedzieć, że V T A Trioxsan® dzięki celowanej, wspomaganej tlenowo eliminacji fosforu, a także zwiększeniu aktywności biologicznej jest w stanie zaoszczędzić do czterdziestu procent energii potrzebnej do napowietrzania. To nie tylko zmniejsza koszty oczyszczania ścieków, ale także ogranicza emisję C O dwa i znacząco podnosi efektywność całej oczyszczalni. Trioxsan® jest tylko jedną z wielu przełomowych innowacji oferowanych przez V T A.